Jesteś na pierwszej linii frontu wojny. Wojny innej niż wszystkie, które znałeś. Nie toczy się ona za pomocą kul i bomb, lecz za pomocą informacji i wpływu. To wojna o twoją uwagę i przekonania. Każde kliknięcie, każdy przewinięty ekran, każda treść, którą konsumujesz, to pole bitwy. Twoim umysłem jest terytorium, o które walczą. Nie jesteś uzbrojony w stalowe bronie, lecz w nagłówki, które krzyczą o twoją uwagę, obiecując prawdę, a często dostarczając coś znacznie bardziej podstępnego. Powiadomienia nieustannie walczą o twoje skupienie, odciągając cię od chwili obecnej i wciągając w cyfrowy świat wyselekcjonowanego chaosu. A wiralowe filmy, zaprojektowane, by pobudzać twoją wyobraźnię, rozprzestrzeniają się jak pożar i kształtują narrację. Media nie tylko relacjonują świat, one budują twoją rzeczywistość, cegła po cegle, kształtując twoje rozumienie wydarzeń i ludzi. Decydują, co jest ważne, co zostaje wzmocnione i jak to widzisz. Są strażnikami, filtrami, architektami percepcji. Dezinformacja i fałszywe wiadomości kwitną, rozwijając się w cyfrowym ekosystemie, rozprzestrzeniając się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Tworzone, by wywoływać oburzenie, dzielić i rządzić, manipulować twoimi emocjami i zaciemniać osąd. I utrzymywać cię w zaangażowaniu, uzależnionym od dramatu, przewijającym bez końca kolejne treści. Media społecznościowe wzmacniają to, tworząc komory echa, w których odmienne głosy są uciszane. Karmią cię historiami, które potwierdzają twoje uprzedzenia, wzmacniają istniejące przekonania i sprawiają, że rzadziej rozważasz inne perspektywy. I pogłębiają twoją bańkę informacyjną, izolując cię od tych, którzy myślą inaczej. Zaufanie do wiadomości jest niskie, w wielu miejscach na świecie najniższe w historii. A mimo to wciąż je konsumujemy, często nie zadając pytań o ich motywy czy metody. Często dlatego, że mówią nam to, co chcemy usłyszeć, potwierdzając nasze wcześniejsze poglądy i uspokajając nasze lęki. Krajobraz medialny to pole bitwy, nieustanna walka o dominację i wpływy, o rywalizujące agendy, każda walczy o twoją uwagę, każda próbuje ukształtować twoje postrzeganie rzeczywistości. Kształtując twoje opinie, zanim jeszcze to zauważysz, subtelnie wpływając na twoje myśli i uczucia. Stanie się świadomym konsumentem informacji, rozwijanie umiejętności krytycznego myślenia i kwestionowanie wszystkiego, co widzisz i słyszysz, to twoja pierwsza linia obrony przed manipulacją i dezinformacją. To tarcza, która chroni twój umysł.